Wreszcie nadeszła pora, mamy Outlast 3 czy też Outlast Trials. Co w związku z tym moja szczera opinia czy recenzja. Już na samym wstępie dostajemy mocne wejście, budzimy się z workiem na głowie, jesteśmy prowadzeni do miejsca eksperymentalnego i gościu wkręca nam Oculusa z noktowizorem do głowy.
See your eyes.
Eksplorując budynek napotykamy na ciała, litry krwi na ścianach, ale czy na pewno jesteśmy tu sami? Tak jak w poprzednich Outlastach, towarzyszą nam same ohydne stwory, tylko tym razem gorsze. Mutanty, jebnięty policjant, stara rura z pacynką, Adolf, klony czy innego typu eksperymenty z psychiatryka lub jego mrocznych zakamarków. Nowością jest tutaj Skinner, który będzie nas męczył, dopóki nie stracimy całego zdrowia, albo zniknie dopiero po użyciu antidotum.
This is your cell. There are many like it, but this one is yours.
Poza samym tutorialem mamy jeszcze hotel pięciogwiazdkowy, czyli główny psychiatryk, gdzie mamy swój pokój z możliwością personalizacji oraz naszego wyglądu, czyli prawie jak Dead by Daylight, bo takie miano ta gra właśnie dostaje.
Think of it as a prison cell, but as a monk's cell. Place of contemplation. Room where you can absorb the hard lessons of the trials.
W tym momencie zaczyna się robić tragicznie. W głównym holu jest terminal, w którym dostaliśmy do wyboru 3 epizody rozłożone na kilka mniejszych misji oraz Projekt X. Oczywiście można grać samemu, ale jest ciężej i gorzej. Nie ma nas kto podsadzić, żeby otworzyć przejście szybciej, nie ma nikogo, kto by nas ochronił przed złem i nie możemy otworzyć Confidential Roomu, o którym zaraz powiem. Po całej mapie rozrzucone są butelki, cegły, które mogą okazać się przydatne i uratować nam życie. Poza nimi są jeszcze baterie, wytrychy, właśnie wspomniana antidota, adrenalina i medycyna. Mamy nawet Secret Room, czyli właśnie Confidential, który można otworzyć tylko w kopie. W środku znajduje się boost do wytrzymałości, większe zdrowie czy ulepszenie baterii Oculusa. I mam nadzieję, że w przyszłości rozwinie się to jeszcze kilkukrotnie. Jak na razie to jest słabo. Co wzrost poziomu dostajemy talon na kurwę i balon, dzięki któremu możemy wykupić ulta, czyli heal, mina, stun i X-ray.
Umiejętności pomocnicze Eudorisa, na przykład chodzenie po szkle bez wydawania dźwięku, czy też ulepszyć nasze zdolności, na przykład jebnąć komuś w łeb butelką i się uwolnić z jego chwytu, czy też sam ślizg, co pozwoli nam się szybciej schować pod czymś albo za ścianą. Początkowe kosztują jeden talon, a z dalszym rozwojem może kosztować po 2-3. Także no trochę przesada, nie? No ale może jest warto. Problem jest w tym, że tu nie ma fabuły jak w Outlast 1 czy 2. Robisz to samo w kółko, rywalizujesz, bijasz poziom, nerdzisz, żeby uciec. A siłowanie na rękę jest akurat spoko, bo mogę łatwo rozjebać Marcina 20 razy pod rząd, hehe. Sama mechanika została ta sama, tylko lekko usprawniona. Dalej możemy się chować pod łóżkiem czy w szafach i beczkach. Dodano drzwi ze specjalnym zamkiem i blokadą, dalej jesteśmy w stanie powoli je otwierać. Co do grafiki, nie jest jakaś zła, na średnich ustawieniach gra prezentuje się ładnie. Wygląd samych postaci może nie jest jakiś bardzo straszny, ale jak ci wyjdzie taki ciul zza rogu z maczetą, to można obsrać zbroję. Podczas grania w multiplayer jest bardziej zabawnie niż strasznie, no ale to mniejsza. Jak na chwilę obecną ta gra otrzymuje ode mnie 6, 6,5, 7, no może nie przesadzajmy, 6 na 10. No jakby nie patrzeć, to się lekko zawiodłem. Na pewno nie dałbym 140 zł za to, co ta gra oferuje nam teraz. Liczyłem na jakąś fabułę, jak na przykład w A Way Out, a nie na Dead by Daylight wersja z pierwszej kamery. Miejmy nadzieję, że w przyszłości rozwinie się to do jakiejś większej produkcji, a nie będzie oparta na samym nerdzeniu i zbieraniu plakatów. Tyle ode mnie.